Czy kiedykolwiek czułeś się tak, jakby ktoś cię wysysał, nawet gdy ta osoba nie zrobiła nic pozornie złego? Jakby jakaś niewidzialna siła wysysała twoją energię, pozostawiając cię wyczerpanego bez wyraźnego powodu? To nie przypadek, to toksyczna energia narcyza w akcji. Wayne Dyer zawsze mówił, że jesteśmy istotami energetycznymi przeżywającymi ludzkie doświadczenie. A kiedy jesteś blisko narcyza, twoja życiowa energia dosłownie zostaje wessana, aby nakarmić emocjonalną pustkę tej osoby. To jak mieć przyklejonego do siebie wampira energetycznego przez 24 godziny na dobę. Może nie zdajesz sobie z tego sprawy świadomie, ale twoje ciało już wie. To napięcie w klatce piersiowej, kiedy wracają do domu. Węzeł w żołądku, kiedy telefon dzwoni i to oni dzwonią. Uczucie ciągłego chodzenia po jajkach, nawet w momentach rzekomo dobrych. To, czego większość ludzi nie rozumie, to że narcyzi nie muszą krzyczeć ani być obraźliwi, żeby cię wyssać. Robią to po prostu istniejąc w twojej przestrzeni. To ciągły i cichy transfer energetyczny, który dzieje się na najgłębszym poziomie twojego bytu. Możesz nawet myśleć, że sobie wyobrażasz rzeczy, że może jesteś zbyt wrażliwy. Ale twój instynkt ma rację. Toczy się niewidzialna wojna energetyczna, a ty przegrywasz bitwy, o których nawet nie wiedziałeś, że je toczysz. Pokażę ci dokładnie, jak to działa i jak możesz się chronić. Toksyczna energia to nie tylko mistyczny koncept, to naukowo udowodniona rzeczywistość. Badania neuronaukowe pokazują, że nasze fale mózgowe dosłownie synchronizują się z ludźmi wokół nas. Kiedy jesteś blisko kogoś z ciągłą negatywną energią, twój mózg zaczyna naśladować te destrukcyjne częstotliwości. Narcyzi działają na określonej częstotliwości, częstotliwości strachu, kontroli i emocjonalnej pustki. Nie potrafią generować pozytywnej energii samodzielnie, więc stają się energetycznymi pasożytami, które żywią się żywotnością innych. Wyobraź sobie swoje pole energetyczne jako dobrze utrzymany ogród. Narcyz to jak zaraza, która powoli niszczy rośliny. Na początku możesz nawet tego nie zauważyć. Kilka żółtych liści tutaj, kwiat, który nie rozkwita tam. Ale z czasem cały ogród twojego wewnętrznego spokoju zostaje zniszczony. Wayne Dyer wyjaśniał, że negatywne myśli tworzą kaskadę hormonów stresu w ciele. Kiedy żyjesz w stanie ciągłej hiperczujności, co dzieje się z narcyzami, twój system nerwowy nigdy nie odpoczywa.
Kortyzol, adrenalina i inne hormony stresu codziennie zalewają twój organizm. Rezultat? Chroniczne zmęczenie, niewyjaśniona lęki, depresja, problemy trawienne, częste bóle głowy. Twoje ciało dosłownie zostaje zatrute toksyczną energią, którą wchłaniasz. I oto najgorsze. Narcyzi intuicyjnie wiedzą, że jesteś źródłem czystej energii. Naturalnie grawitują wokół ludzi empatycznych, wrażliwych i dobrych, ponieważ ci ludzie mają więcej energii do kradzieży. Dlatego możesz czuć się wyczerpany po spędzeniu czasu z nimi, nawet jeśli nic dramatycznego się nie wydarzyło. Nie muszą krzyczeć ani atakować. Sama ich obecność tworzy negatywne pole siły, które wysysa twoją żywotność jak odpływ. Nawiasem mówiąc, zostaw komentarz poniżej, opowiadając mi, z którego miasta oglądasz. Jestem ciekaw, gdzie są ludzie, którzy budzą się do tej rzeczywistości. Ale oto coś, co cię zszokuje. Istnieje specyficzny sposób, którego używają do wzmocnienia tej kradzieży energetycznej i to coś, czego prawdopodobnie nawet nie podejrzewasz. Najbardziej niszczącą metodą narcyza nie są bezpośrednie ataki. To coś znacznie bardziej subtelnego i destrukcyjnego. Tworzenie środowiska ciągłego napięcia. Przekształcają twój dom, twój związek, twoje życie w emocjonalne pole minowe, gdzie nigdy nie wiesz, kiedy nadepniesz na bombę. Robią to poprzez to, co nazywam pasywnym terroryzmem energetycznym. Długie westchnienia, kiedy mówisz. Milczenie naładowane osądem, spojrzenia dezaprobaty, które trwają tylko sekundę, ale pozostają wyryte w twojej głowie na godziny. Wayne Dyer zawsze podkreślał, że wewnętrzny spokój to nasz naturalny stan. Ale narcyzi są specjalistami w sabotowaniu tego spokoju bez pozostawiania dowodów. Tworzą psychologiczny klimat, w którym stale czujesz się nieadekwatny, ale nigdy nie możesz wskazać dokładnie, co jest nie tak. To jak mieszkanie w domu, gdzie temperatura zawsze jest o kilka stopni poza strefą komfortu. Nie jest wystarczająco zimno, żeby narzekać, ani zbyt gorąco, żeby było nie do zniesienia, ale wystarczy, żeby z czasem wyssać twoją energię, próbując dostosować się do ciągłego dyskomfortu. Robią pozornie niewinne komentarze, które zasiewają ziarna wątpliwości w twojej głowie. O, wyglądasz dziś na zmęczonego. Ciekawy wybór ubrania. Jesteś pewny, że dobrze to zrozumiałeś? Każde zdanie jest starannie skalibrowane, aby tworzyć niepewność, nie brzmiąc złośliwie. Najokrutniejsze jest to, że kiedy próbujesz wyjaśnić, jak się czujesz, sprawiają, że wydajesz się szalony. Tylko zrobiłem obserwację, dlaczego jesteś taki wrażliwy.
Źle wszystko interpretujesz. Może powinieneś poszukać pomocy, jesteś ostatnio bardzo podejrzliwy. To ciągłe gaslighting tworzy to, co psychologowie nazywają alternatywną rzeczywistością. Zaczynasz kwestionować własną percepcję, swoje uczucia, nawet swoje wspomnienia. To jakby twoja własna głowa została porwana i przeprogramowana, żeby wątpić w siebie. I podczas gdy marnujesz cenną energię mentalną, próbując rozszyfrować, co jest prawdziwe, a co wyobrażone, narcyz nadal żywi się twoim zamieszaniem. Każdy moment wątpliwości, który czujesz, to energia, która została przekazana im. Rezultatem jest to, że stajesz się cieniem tego, kim byłeś wcześniej. Twoja wibrująca osobowość zostaje zastąpiona ostrożną, niepewną i wyczerpaną wersją samego siebie. Ale istnieje specyficzny wzorzec, którego przestrzegają, aby zintensyfikować ten proces, a kiedy rozpoznasz ten wzorzec, wszystko się zmienia. Istnieje perwersyjny cykl, który utrzymuje cię w więzieniu energetycznej sieci narcyza. To wzorzec tak przewidywalny, że gdy go zobaczysz, nie możesz już go nie widzieć. Nazywam to cyklem toksycznej zależności energetycznej. Po pierwsze, tworzą emocjonalny niedobór. Wycofują uczucie, uwagę, aprobatę, której naturalnie oczekujesz w zdrowym związku. Nie w dramatyczny sposób, ale stopniowo, jak kran, który powoli się zamyka, aż zauważysz, że jesteś spragniony. Wayne Dyer zawsze mówił, że to, na czym się skupiamy, się rozszerza. Narcyzi wiedzą to intuicyjnie. Sprawiają, że skupiasz się na niedoborze, na braku, na tym, co jest nie tak. Twój umysł staje się obsesyjnie skupiony na próbie odzyskania więzi, która została wycofana. Następnie przychodzi faza energetycznych okruchów. Po tygodniach lub miesiącach chłodu dają ci moment uwagi, komplement, czuły gest. To może być coś małego, dłuższy uścisk, wyglądasz dziś pięknie. Zaproszenie do wspólnego zrobienia czegoś. I wtedy dzieje się toksyczna magia. Twój mózg uwalnia masywny zastrzyk dopaminy, znacznie większy niż miałoby to miejsce w normalnym związku. To jak być odwodnionym na pustyni i dostać łyk wody. Ten łyk staje się najcenniejszą rzeczą na świecie. Twój system nerwowy dosłownie uzależnia się od tego wzorca. Niedobór, po którym następuje nagroda, tworzy uzależniającą pętlę neurologiczną. Stajesz się zależny od momentów, kiedy wybierają dać ci uwagę.
Dlatego czujesz się tak dobrze, kiedy w końcu są mili dla ciebie. Ale oto pułapka. Ta radość, którą czujesz, nie pochodzi ze zdrowego miejsca. Pochodzi z desperackiej ulgi w końcu otrzymania okruchów od osoby, która pozbawiała cię emocjonalnego pożywienia. To jak wdzięczność wobec strażnika, który daje ci szklankę wody po tym, jak zostawił cię spragnionego przez dni. Trzeci etap to nagłe wycofanie. Jak tylko się rozluźnisz, jak tylko pomyślisz, że sprawy się poprawiają, oni znowu się wycofują. I cykl zaczyna się ponownie, za każdym razem intensywniej. Twój mózg zostaje zaprogramowany do pościgu za tymi okruchami. Uzależniasz się od chemii tymczasowej ulgi. Dlatego nawet wiedząc, że osoba jest toksyczna, nie potrafisz odejść. Ale istnieje sposób na złamanie tego trującego cyklu i obejmuje radykalną zmianę energetyczną, której nigdy się nie spodziewają. Najpotężniejszą bronią narcyza nie jest wybuchowa złość ani oczywista manipulacja. To coś znacznie bardziej subtelnego i niszczącego. Przekształcają cię w własnego agenta twojej energetycznej destrukcji. Sprawiają, że atakujesz się wewnętrznie, żeby nie musieli brudzić sobie rąk. Jak? Poprzez systematyczne wszczepianie wątpliwości w siebie. Zasiewają małe ziarna kwestionowania twoich własnych percepcji, wspomnień i uczuć, aż w końcu stajesz się własnym najokrutniejszym wewnętrznym krytykiem. Wayne Dyer wyjaśniał, że jesteśmy swoimi najgorszymi wrogami, kiedy pozwalamy zewnętrznym głosom stać się naszym wewnętrznym głosem. Narcyz robi dokładnie to. Programuje twój umysł, żeby atakował cię od środka, nawet gdy on fizycznie nie jest obecny. Zaczynasz ciągle się kwestionować, czy nie jestem zbyt dramatyczny? Może ja źle wszystko interpretuję? A jeśli to ja jestem problemem? Dlaczego nie potrafię być łatwiejszy w obsłudze? Ten wewnętrzny, krytyczny głos zużywa absurdalną ilość energii mentalnej. To jak program komputerowy działający w tle, blokujący cały system. Marnujesz więcej energii na mentalne atakowanie siebie, niż narcyz musi wydać na manipulowanie tobą. I oto diaboliczna genialność. Kiedy jesteś zajęty wewnętrznym niszczeniem siebie, nie masz energii na kwestionowanie ich zachowania. Cała twoja siła mentalna jest skupiona na analizowaniu własnych defektów i przesadzeń. Dlatego ludzie w narcistycznych związkach często rozwijają generalizowane lęki. To nie lęk o zewnętrzny świat, to lęk o własne myśli i reakcje. Stajesz się przestraszony własnego umysłu. Narcyz wszczepia frazy, które odbijają się echem w twojej głowie. Jesteś zbyt wrażliwy. Komplikujesz wszystko. Nigdy nie jesteś zadowolony. Innych ludzi to nie przeszkadza.
Te frazy stają się mentalnym wirusem, który niszczy twoją samoocenę od środka. A kiedy próbujesz walidować swoje uczucia, szukając zewnętrznego wsparcia, oni już się wyprzedzili. Zaszczepili starannie skonstruowany obraz cierpliwej osoby, która próbuje wszystkiego z tobą. Więc kiedy narzekasz, ludzie myślą, że jesteś niewdzięczny lub problematyczny. To doskonały system energetycznej izolacji. Jesteś uwięziony między wewnętrzną inwalizacją, własnym zaprogramowanym krytycznym głosem, a zewnętrzną inwalizacją, ludzie, którzy wierzą w narrację narcyza. Ale istnieje słaby punkt w całym tym systemie, podatność, której nie mogą kontrolować. Oto prawda, którą każdy narcyz desperacko próbuje ukryć. Są całkowicie zależni od twojej energii, żeby przetrwać emocjonalnie. Bez ciebie, karmiącego ich puste ego, dosłownie się załamują. Potrzebują cię znacznie bardziej niż ty ich potrzebujesz. Dlatego dbają o to, żeby utrzymać cię zawsze niepewnym, zawsze kwestionującym własną wartość. Bo gdybyś odkrył prawdziwą moc, jaką nad nimi masz, gra skończyłaby się natychmiast. Wayne Dyer zawsze nauczał, że wiedza to siła, ale wiedza bez działania to tylko rozrywka. A działanie, które zmieni twoje życie, to zrozumienie, że to ty jesteś źródłem energii w tej dynamice. Masz kontrolę, nawet jeśli o tym nie wiesz. Pomyśl tak, kto bardziej kogo potrzebuje? Osoba, która ciągle próbuje udowodnić swoją wartość, czy osoba, która naturalnie akceptuje, że jest wartościowa? Narcyz spędza całe życie budując fałszywy obraz, żeby imponować innym. To desperacja, nie siła. Wiedzą, że są emocjonalnie puści w środku, dlatego otaczają się ludźmi, których mogą używać jako lustra, żeby odbić pozytywny obraz z powrotem do siebie. Bez tego ciągłego odbicia konfrontują się z przepaścią, która istnieje tam, gdzie powinna być prawdziwa osobowość. Kiedy to rozumiesz, zdajesz sobie sprawę, że cała wyższość, którą demonstrują, to czysty teatr. Desperacka performance, żeby ukryć gigantyczną niepewność, którą czują. To jak budynek z piękną fasadą, ale który się wewnątrz rozpada. I oto, co ich najbardziej przeraża, żebyś odkrył, że nie potrzebujesz ich aprobaty, żeby być szczęśliwym. Żebyś zauważył, że możesz być kompletny, spełniony i spokojny bez potrzeby ich walidacji. Dlatego robią wszystko, żeby utrzymać cię małym.
Krytykują twoje marzenia, minimalizują twoje osiągnięcia, sprawiają, że wątpisz w swoje zdolności. Nie dlatego, że chcą twojego dobra, to dlatego, że twój sukces i niezależne szczęście to egzystencjalne zagrożenie dla nich. Narcyz nie potrafi sobie poradzić z kimś, kto go nie potrzebuje. To jak wampir, który odkrywa, że nie masz krwi do zaoferowania. Nagle cała moc, którą myśleli, że mają, po prostu znika. Ale istnieje specyficzna technika, którą możesz użyć, aby całkowicie odwrócić tę dynamikę energetyczną. A kiedy zastosujesz tę technikę, dzieje się coś niezwykłego. Zaczynają automatycznie tracić zainteresowanie tobą. To jakbyś stał się niewidzialny dla ich toksycznego radaru. Chcesz wiedzieć, jaka to technika? Istnieje potężna technika, która całkowicie odwraca dynamikę energetyczną z narcyzem. Nazywam ją odwróconym lustrem energetycznym, a kiedy to opanowujesz, stajesz się praktycznie odporny na ich emocjonalny wampiryzm. Koncept jest prosty. Zamiast wchłaniać ich negatywną energię, odbijasz ją z powrotem jak lustro. Nie w agresywny ani dramatyczny sposób, ale przez absolutną neutralność energetyczną. Wayne Dyer zawsze mówił o transformacyjnej mocy nieoporu. Kiedy przestajesz opierać się ich toksyczności i po prostu pozwalasz jej przejść przez ciebie bez przyklejania się, dzieje się coś magicznego. Traci całą moc. Oto jak to działa. Kiedy narcyz robi komentarz, żeby wysysać twoją energię, zamiast reagować emocjonalnie, czego oni chcą, odpowiadasz z całkowitą neutralnością. Interesujące lub okej, lub po prostu spokojne milczenie. Nie próbuj się bronić, usprawiedliwiać lub przekonywać. Nie dawaj im emocjonalnego paliwa. To jakbyś był gładką ścianą, do której nic nie przykleja. Cała toksyczna energia, którą projektują, po prostu odbija się od ciebie z powrotem do nich. Rezultat? Stają się całkowicie zdestabilizowani. To jak wampir próbujący ssać krew z marmurowej statuy. Nie działa, a oni stają się zdezorientowani, sfrustrowani i stopniowo tracą zainteresowanie. Ale oto najważniejsza część. Ta neutralność nie może być performatywna. Musi pochodzić z autentycznego miejsca wewnętrznego oderwania. Nie udajesz, że cię nie obchodzi. Naprawdę już nie obchodzi cię ich opinia o tobie. To jak rozwijanie emocjonalnego systemu immunologicznego. Na początku możesz wciąż czuć impuls, żeby zareagować, bronić się, udowodnić swój punkt. Ale z praktyką rozwijasz rodzaj energetycznego teflonu, gdzie nic się nie przykleja. Kluczem jest zrozumienie, że nie musisz nikogo przekonywać o swojej prawdzie. Nie musisz udowadniać, że masz rację. Nie musisz wygrywać kłótni.
Kiedy przestajesz grać w ich grę, automatycznie wygrywasz. Wyobraź sobie, jak frustrujące jest dla kogoś, kto żywi się dramatem, odkrycie, że po prostu nie będziesz już dostarczać dramatu. To jak podpalacz odkrywający, że stałeś się ognioodporny. I oto bonus. Im mniej reagujesz, tym bardziej się ujawniają. W nieobecności twojej energii emocjonalnej stają się desperaccy i zaczynają pokazywać swoją prawdziwą twarz wszystkim. Ale istnieje fatalny błąd, który popełnia większość ludzi, próbując zastosować tę technikę, i ten błąd może wszystko jeszcze pogorszyć. Największym błędem, jaki ludzie popełniają, próbując chronić się energetycznie przed narcyzami, jest mylenie neutralności z pasywnością. Myślą, że stanie się zen i akceptowanie wszystkiego rozwiąże problem. To nie jest ochrona, to ulegność zamaskowana duchowością. Neutralność energetyczna nie oznacza akceptowania przemocy. Oznacza niekarmienie dramatu swoją emocjonalną reakcją, ale również oznacza ustanawianie jasnych i nienaruszalnych granic. Możesz być spokojny i zdecydowany jednocześnie. Wayne Dyer zawsze podkreślał, że prawdziwa duchowość obejmuje miłość własną i samoochronę. Nie musisz być niczyją wycieraczką w imię wewnętrznego spokoju. W rzeczywistości pozwalanie na przemoc to przeciwieństwo spokoju. To samodestrukcja. To, co się dzieje, kiedy po prostu akceptujesz wszystko, to narcyz interpretuje to jako zielone światło do zintensyfikowania ataków. Postrzegają twoją pasywność jako słabość i depczą jeszcze mocniej. To jak pokazanie drapieżnikowi, że nie będziesz się bronić. Prawdziwa neutralność przychodzi z naturalnymi konsekwencjami. Nie reagujesz emocjonalnie, ale też nie jesteś dostępny na więcej przemocy. To jak woda, elastyczna, ale nieustępliwa, kiedy znajdzie swoją drogę. Na przykład, jeśli ktoś cię lekceważy, nie musisz krzyczeć ani robić dramatu. Po prostu wycofujesz się z sytuacji. Wycofam się z tej rozmowy i wychodzisz. Bez wyjaśnień, bez usprawiedliwień, bez dawania amunicji do dalszych manipulacji. Fatalnym błędem jest próba wyjaśniania swoich granic narcyzowi. To jak próba nauczania empatii rekina. Nie zrozumieją, nie będą respektować i użyją twoich własnych słów przeciwko tobie później. Zdrowe granice nie są negocjowalne ani nie potrzebują aprobaty. Po prostu je wdrażasz przez swoje działania. Jeśli ktoś źle cię traktuje, ograniczasz jego dostęp do twojego życia. Tak po prostu.
Wielu ludzi utyka, próbując sprawić, żeby narcyz zrozumiał, dlaczego pewne rzeczy są dla nich ważne. To strata czasu i energii. To jak próba przekonania daltonisty o pięknie zachodu słońca. Dosłownie nie mogą zobaczyć tego, co ty widzisz. Prawdziwa ochrona energetyczna łączy wewnętrzną pogodę z zewnętrznie zdecydowanym działaniem. Zachowujesz swój spokój, ale też zachowujesz swoją godność. Nie karmisz dramatu, ale też nie akceptujesz braku szacunku. To ta kombinacja naprawdę rozbraja narcyza. Nie mogą dostać twojej energii emocjonalnej, ale też nie mogą cię używać jako worka treningowego. Ale istnieje specyficzny moment, kiedy ta technika osiąga szczyt swojej skuteczności. Istnieje specyficzny moment, punkt zwrotny, w którym twoja nowa energia całkowicie neutralizuje moc narcyza nad tobą. To jak dokładny moment, kiedy motyl wychodzi z kokonu, nieodwracalny i transformujący. Ten moment dzieje się, kiedy przestajesz potrzebować ich aprobaty. Nie tylko intelektualnie, ale wisceralnie, komórkowo, absolutnie. To kiedy naprawdę nie obchodzi cię już, czy uważają cię za interesującego, pięknego, inteligentnego czy godnego miłości. Wayne Dyer nazywał to przebudzeniem się od potrzeby. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że nie potrzebujesz już niczego więcej od nikogo, żeby być kompletnym. To moment absolutnej wolności, który niektórym zajmuje dekady, żeby go osiągnąć. Będziesz wiedział, że dotarłeś do tego punktu, kiedy ich jadowite komentarze po prostu odbijają się od ciebie jak deszcz od parasola. Nie dlatego, że aktywnie się chronisz, ale dlatego, że naprawdę już nie rezonują z niczym w tobie. To jak kiedy całkowicie przechodzisz nad byłą miłością. Piosenki, które wcześniej sprawiały, że płakałeś, teraz są po prostu piosenkami. Nie ma ładunku emocjonalnego, nie ma rany, którą się grzebie. To prawdziwa neutralność, nie performance obojętności. W tym momencie dzieje się coś niezwykłego. Narcyz zaczyna się desperować. Początkowo intensyfikują ataki, jak ranione zwierzę próbujące gryźć. Ale kiedy zdają sobie sprawę, że nie mogą już wydobyć z ciebie energii emocjonalnej, coś w nich po prostu poddaje się. To jakbyś stał się niewidzialny dla ich toksycznego radaru. Dosłownie tracą zainteresowanie, bo nie ma już nic do wysysania. Stałeś się energetycznie bezużyteczny dla ich celów. I oto najpiękniejsza część. Kiedy to się dzieje, nie czujesz gniewu, urazy ani potrzeby zemsty.
Czujesz odległe współczucie, jak kiedy widzisz kogoś uwięzionego w klatce, którą sami zbudowali. Rozumiesz, że ich toksyczność nigdy nie dotyczyła ciebie. Dotyczyła nieprzebytej pustki, która istnieje w ich wnętrzu. Byłeś tylko tymczasowym lustrem, którego używali, żeby nie stawić czoła tej pustce. Ale uwaga, ten proces nie dzieje się z dnia na dzień. To stopniowa podróż odzyskiwania twojej prawdziwej esencji. I istnieje ostatni element układanki, który dramatycznie przyspieszy twoje wyzwolenie. Teraz jesteś gotowy objąć swoją nową, energetyczną tożsamość. Kogoś, kto nie może już być wysysany, bo nie ma już przecieków w twojej osobistej energii. Stałeś się zamkniętym systemem, kompletnym w sobie. Wayne Dyer zawsze mówił, że naszą jedyną, prawdziwą odpowiedzialnością jest być wiernym naszej istotnej naturze. A twoja istotna natura nigdy nie była być źródłem energii dla emocjonalnych wampirów. Twoja natura to świecić własnym światłem, nie odbijać potrzebę walidacji innych. Ta nowa wersja ciebie ma kilka wyróżniających się cech. Nie czujesz już potrzeby tłumaczenia się ludziom, którzy nie są zainteresowani naprawdę cię zrozumieć. Twoje decyzje pochodzą z miejsca wewnętrznej jasności, nie z potrzeby zewnętrznej aprobaty. Stajesz się selektywny ze swoją energią jak nigdy wcześniej. Nie z arogancji, ale z prawdziwej miłości własnej. Rozumiesz, że twój spokój umysłu to skarb, który musi być starannie chroniony. I oto, co cię zaskoczy. Im bardziej chronisz swoją energię, tym więcej masz do dania ludziom, którzy naprawdę się liczą. To jak przestanie rzucania pieniędzy na śmieci, nagle masz znacznie więcej zasobów do inwestowania w to, co ma prawdziwą wartość. Narcyzi stopniowo znikną z twojego życia, nie dlatego, że ich dramatycznie wypędziłeś, ale dlatego, że nie oferujesz już tego, czego szukają. To jak trujące kwiaty, które więdną, kiedy są sadzone w zdrowej glebie. I pojawią się nowi ludzie. Ludzie, którzy wibrują na tej samej częstotliwości emocjonalnego zdrowia, którą rozwinąłeś. Związki oparte na wzajemnej wymianie energii, nie na jednostronnym pasożytnictwie. Pamiętaj, masz boskie prawo do wewnętrznego spokoju. To nie egoizm chronić swoją energię. To duchowa odpowiedzialność. Nie możesz dać tego, czego nie masz, a jeśli jesteś stale wyssany, nie masz nic prawdziwego do zaoferowania światu. Twoja podróż energetycznego wyzwolenia nie kończy się tutaj.
dopiero się zaczyna. Każdego dnia będziesz odkrywać nowe warstwy siły i pogody, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją w tobie. Jeśli ta treść z tobą rezonowała, podziel się nią z kimś, kto potrzebuje to usłyszeć. I zapisz się na kanał, bo będziemy kontynuować eksplorację dróg do życia wolnego od energetycznych wampirów. Twój wewnętrzny spokój jest wart więcej niż jakikolwiek toksyczny związek. Pamiętaj o tym zawsze.